Drugie śniadanie z Radiem Bajka.
Drodzy słuchacze Radia Bajka, w studiu są już goście, bardzo mnie to cieszy. Uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Wojciecha Górskiego. W pamiątce, pomyliłam się, moi drodzy, czy dobrze wszystko przeczytałam?
Dobrze.
Zgadza się.
Dobrze.
Bardzo się cieszę. Witam serdecznie Natalkę, Karola, Norberta, Anielę, Alka, Zosię, Damiana, Justynę i Anię. Tutaj też nie popełniłam żadnego faux pas.
Nie.
Wszystko w porządku.
Nie.
Bardzo się cieszę. Miło mi was gościć. Moi drodzy, dzisiaj rozmawiamy na temat zasad dobrego wychowania. Temat, który chyba nie jest lubiany przez dzieci, mam wrażenie, przez słuchaczy Radia Bajka chyba też nie, ale troszeczkę sobie ten temat dzisiaj próbujemy oswoić. Tytułem wstępu chciałabym was zapytać, czy wiecie, jak nazywamy takiego mężczyznę, który nie tylko doskonale zna zasady dobrego wychowania, ale również wciela je w życie. Macie jakieś pomysły? Co to za postać? Proszę bardzo.
Dżentelmen?
Dżentelmen, tak jest. Bardzo się cieszę, że tak szybciutko to słowo zostało odgadnięte. A kim jest dżentelmen waszym zdaniem? Co to za osobistość? Alek wie.
Chłopak.
Mhm. A coś więcej? Próbujemy. Kto to taki dżentelmen?
Mężczyzna.
Mężczyzna, chłopak, świetnie. Norbert, masz jakiś pomysł? Dodamy coś do opisu.
Bardzo dobry, wychowany.
Mhm.
Sprawiedliwy.
Mhm. Karol, masz coś?
Przystojny.
Przystojny, no proszę. Słuchajcie, bardzo mi się ten opis podoba. Dzisiaj dziewczynka, z którą, chłopiec, przepraszam, z którym rozmawiałam, dodał, że dżentelmen nie mlaszcze na przykład. I potem można poznać prawdziwego dżentelmena. <laughs> A jeżeli chodzi o te zasady dobrego wychowania, którymi kieruje się dżentelmen, bo przystojny, no rzecz istotna, mężczyzna, chłopiec, sprawiedliwy, zna zasady dobrego wychowania. A jak to z tymi zasadami w życiu? Jak myślicie? Jak on postępuje, jak się zachowuje i po czym można poznać dżentelmena? Można tak na pierwszy rzut oka? Bo przecież wielu przystojniaków chodzi po świecie, prawda? A nie każdy jest dżentelmenem.
Tak.
Proszę bardzo. Justynka.
Dżentelmena można poznać po tym, że na przykład jak kobiecie coś upadnie, to on podniesie to coś.
Mhm, świetnie. Zosia.
Przepuszcza kobiety.
Przepuszcza w drzwiach na przykład, tak? Aha.
Albo ja mam jeszcze pomysł.
Damian może jeszcze się wypowie?
Na przykład otwiera drzwi.
Mhm, świetnie. Proszę chłopcy, Karol.
Ustępuje.
Ustępuje. Miejsca na przykład, tak? Mhm. Norbert?
Podsuwam kobiecie krzesło.
I odsuwa.
Krzesło. Nie za daleko. <laughs> To najważniejsze. A słuchajcie, myślicie, że współcześnie wielu takich dżentelmenów możemy spotkać? To trzeba by było chyba kobiet zapytać, prawda?
No na pewno.
Dziewczyny, jak sądzicie?
Tak.
Spotkałyście kiedyś prawdziwych dżentelmenów?
Tak.
No to bardzo się cieszę. A dużo jest tych dżentelmenów wokół was?
Nie. Nie.
Niedużo.
Nie.
<laughs> No to nie jest pocieszające, prawda? Mogłoby być trochę więcej.
Tak.
<laughs> Chłopcy, a wy też kierujecie się takimi zasadami w życiu? Przepuszczacie w drzwiach?
No.
Panie?
Nie.
Nie, różnie to bywa. Czasami, no właśnie, czasami zapominamy.
Ja nie. Różnie.
Tak to właśnie jest. A lubicie w ogóle rozmawiać na temat zasad dobrego wychowania?
Tak. Nie. Tak.
Zdania podzielone. Wiedziałam, że tak będzie. Ale ja bardzo lubię takie kontrowersyjne tematy. Już za chwilę będziemy rozmawiać z kolejną grupą moich gości, a tymczasem oczywiście zapraszam do pozdrawiania. Jeżeli macie ochotę pozdrowić kogoś na antenie Radia Bajka, to może panowie pozwolicie, że zaczniemy od Natalki. Natalko, chciałabyś kogoś pozdrowić? Natalka przemyśli sprawę, tak? W takim razie Karol, bardzo proszę. Przychodzi wam ktoś na myśl?
Nie.
Karol się zastanawia. Norbert, chciałbyś pozdrowić?
Ja chcę pozdrowić wszystkich, którzy to słuchają.
Wszystkich słuchaczy pozdrawiamy. Ja podpisuję się pod tym. Anielka?
Ja chcę pozdrowić rodziców, dziadków i całe Radio Bajka.
Dziękujemy ślicznie. Alku?
Zastanowię się.
Zastanów się, Zosiu.
Ja chciałabym pozdrowić babcię, mamę, tatę i wszystkich słuchaczy Radia Bajka.
Wspaniale. Damianie, proszę.
No ja chcę pozdrowić mamę, tatę Julkę, Karolinę i dziadka i babcię i całą Radio Bajkę.
Ja już mam pomysł.
Justynko?
Chcę pozdrowić dziadków, babcię, rodziców, mojego brata i wszystkich słuchaczy.
I Aniu, bardzo proszę.
Ja chcę pozdrowić całą rodzinę.
Ja się zastanowię.
Całą rodzinę Ani pozdrawiamy. Wracamy do Alka, który już przemyślał sprawę. Proszę.
Ja chciałbym pozdrowić mamę, taty, dziadków i wszystkich słuchaczy Radia Bajka i wszystkich nauczycieli.
Och, wspaniale, że o nich nie zapomniałeś. I chłopcy, Karol chciałby coś dodać.
Ja chciałbym pozdrowić babcię, dziadka, wujka, mamę, tatę i wszystkich słuchaczy Radia Bajka i nauczycieli.
Moi drodzy, bardzo miło było mi was gościć w studiu Radia Bajka. Dzisiaj Dzień Mężczyzny, zatem panowie, wszystkiego dobrego.
W studiu Radia Bajka kolejna grupa gości ze Szkoły Podstawowej imienia Wojciecha Górskiego w Pamiątce. I tym razem zawitał do nas Antek, Staś, Igor, Maciek, Krystian, Maciek, Wiktoria, Marysia, Judyta i Hania. Zgadza się?
Tak.
Witam Was, moi drodzy, bardzo gorąco. Już pewnie wiecie, na jaki temat dzisiaj rozmawiamy w drugim śniadaniu, prawda? Savoir vivre, bon ton, dobre wychowanie. Zdania są bardzo podzielone na temat tego tematu, bo nie wszyscy lubią na ten temat dyskutować. Ja przed chwilą z waszymi kolegami rozmawiałam na temat tego, kim jest dżentelmen. No to może spróbujemy porozmawiać teraz o dziewczynkach, które znają zasady dobrego wychowania i wcielają je w życie. Jak można taką osobę nazwać? Macie jakiś pomysł? Czasami się mówi, że to jest taka prawdziwa?
Dama.
Tak, <laughs> że to jest taka prawdziwa dama. Przed chwilą dziewczynki, które gościłam w studiu Radia Bajka, twierdziły, że tych prawdziwych dżentelmenów nie ma zbyt wielu. Chłopcy, a są prawdziwe damy?
Nie.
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 No właśnie, też sprawa dość kontrowersyjna. To jak to z tą damą jest? Może spróbujemy sobie opisać.
Kto
Kim jest prawdziwa dama i po czym poznać prawdziwą damę?
jest delikatna.
Aha, macie jeszcze jakiś pomysł?
Dobrze wychowana.
Dobrze wychowana, delikatna, chłopcy.
Uprzejma.
Uprzejma.
Mądra.
Mhm, pewnie tak, i miła.
Miła.
Mhm. Coś jeszcze możemy powiedzieć o takiej prawdziwej damie?
No, nie przechwala się.
Mhm, świetnie.
Kochająca.
Mogłabym prosić o powtórzenie?
Kochająca.
Kochająca.
Kulturalna.
Kulturalna.
Nie kłamie.
Nie kłamie. Dużo tych określeń nam się teraz znalazło. Chłopcy twierdzą, że trudno teraz o damę, tak? Trudno damę odnaleźć.
Tak. Tak. Tak, za długo.
<laughs> Za długo trzeba szukać, ale warto szukać?
Tak.
Tak. Też tak myślę, że warto szukać dżentelmenów i warto szukać również dam, bez wątpienia. Także mam nadzieję, że wy znajdziecie swoje damy i swoich dżentelmenów. Jeżeli chodzi o dżentelmenów, to rozmawialiśmy o tym, że na przykład ustępują paniom miejsca, prawda? A tutaj jeżeli chodzi o damy, to troszkę inne cechy nam się ujawniły. A moi drodzy, jak myślicie, czy te zasady dobrego wychowania, tak ogólnie rzecz ujmując, zmieniły się w ciągu ostatnich lat?
Tak.
Tak.
Tak. Tak.
A co się w tym pozmieniało, w tych zasadach?
Ludzie inaczej się zachowują.
Mhm. A wam bardziej podobały się te dawne zasady, takie, które niektórzy twierdzą, że już odeszły do lamusa, czy te współczesne?
Nie.
Które fajniejsze?
No myślę, że kiedyś dzieci miały troszeczkę trudniej, prawda, jeżeli chodzi o te zasady.
Współczesne.
Współczesne jest taki większy luz, prawda, bez wątpienia, jeżeli chodzi o te zasady, chociażby zachowanie się przy stole.
Współczesne.
Chociaż jeżeli chodzi o zachowanie się przy stole, to są takie zasady również, które się nie starzeją. Zgadzacie się ze mną?
Tak.
No to jak to jest z tym zachowaniem przy stole? Czego nie powinniśmy robić? Macie jakiś pomysł?
Mlaskać.
Mlaskać, jasne.
Nie jeść rękami.
<laughs> Tak jest. Chociaż w niektórych kulturach i w niektórych krajach właśnie jada się palcami, na przykład niektóre potrawy. No ale to też musimy się dostosować do miejsca, w którym jesteśmy, prawda? Macie jeszcze jakieś pomysły?
Nie rozmawiać z pełną pusią.
Maciek. Tak, no to nie jest zbyt kulturalne, a poza tym to jest też niebezpieczne, bo możemy się na przykład zadławić jakimś jedzeniem, prawda?
Nie, jak ktoś na przykład mówi, żeby usiąść przy stole, to się nie chodzi po całym domu i wszędzie okruchy się zostawia.
Mhm. Ach, właśnie, ale teraz rodzice pewnie są z was dumni, <laughs> kiedy słyszą to, o czym mówicie. Staś ma jakiś pomysł.
Nie walić nikogo.
Przy stole albo pod stołem tam gdzieś, prawda? No tak, to też jest takie dość popularne, szczególnie jak rodzeństwo je obiad albo śniadanie i przeszkadzają sobie nawzajem. No ale tego chyba nie unikniemy. Hania ma jakiś pomysł.
Jeszcze nie wolno źle się odżywiać.
No, odżywianie myślę, że ma istotne znaczenie. Moi drodzy, myślę, że na temat tych zasad dobrego wychowania moglibyśmy długo rozmawiać. Pewnie dużo trudniej wcielić je w życie, tak podejrzewam. Ale dziękuję Wam serdecznie za wszystkie Wasze propozycje i oczywiście przyszła pora na pozdrawianie. Zatem może panowie pozwolą, że zaczniemy od dam. <laughs> Haniu, kogo pozdrawiasz?
Ja pozdrawiam swoją mamę, tatę, babcię, dziadka i wszystkich słuchaczy Radia Z i jeszcze mojego brata.
Proszę bardzo, Judytko. A ty?
Ja pozdrawiam moją całą rodzinę i wszystkich słuchaczy Radio Bajka. Pozdrawiam całą rodzinę i wszystkich słuchaczy Radia Bajka.
Wiktoria? Proszę.
Pozdrawiam całą rodzinę i wszystkich słuchaczy Radia Bajka.
Maćku.
Pozdrawiam całą rodzinę i wszystkich słuchaczy Radio Bajka.
Panie Krystianie, proszę.
Pozdrawiam wszystkich nauczycieli, rodziców i też, no jakby to... No i też Radio Bajka.
<laughs> I Maćku, proszę.
Ja pozdrawiam mojego tatę Michała, który teraz mnie słucha.
Pozdrawiamy tatę Maćka i panowie, Igor.
Pozdrawiam moją całą rodzinę i
Wszystkich słuchaczy Radia Bajka.
Ja pozdrawiam babcię, dziadka, mamę, tatę i wszystkich słuchaczy Radia Bajka.
Znakomicie, Stasiu. I Antku, proszę.
Ja pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radio Bajka i wszystkich nauczycielów.
Moi drodzy, dziękuję wam ślicznie. Oczywiście muszę pamiętać o jednej bardzo ważnej sprawie z okazji Dnia Mężczyzny. Panowie, wszystkiego dobrego. W studiu Radia Bajka kolejni goście. Bardzo mnie to cieszy. Malwina, Paweł, Maja, Ania, Wiktoria, Mateusz, Zuzia, Natasza i Sara. Dobrze was przedstawiłam, moi drodzy. Nikogo nie pominęłam.
Tak.
Cieszę się. Ja mam na imię Martyna, jest mi bardzo miło was gościć. Dzisiaj rozmawiamy na temat zasad dobrego wychowania i muszę wam przytoczyć kilka słów, bo jestem ciekawa, co będziecie sądzić na ten temat. To są słowa, które zostały wygłoszone w jednym z podręczników dobrego wychowania przez taką panią, która nazywała się Baronowa Rothschildowa. I ta pani twierdziła dość dawno temu, że dziecko od początku powinno być uczone etykiety, wdrażane w świat bontonu, bo inaczej wyrośnie na prostaka i musi być od początku wprowadzane w świat dorosłych. I teraz najpierw na 5 minut, potem na 10, a potem na godzinę i uczone, że w świecie dorosłych trzeba przestrzegać określonych reguł. I co wy na to? Takie sztywne, no myślę, że takie zasady dość konkretne również, prawda?
Mhm.
Czyli wprowadzanie w ten świat dorosłych najpierw na 5 minut, potem na 10. Bo chcielibyście, żeby zasady takie towarzyszyły wam w waszym życiu, czy nie?
Nie.
Nie podoba wam się?
Nie.
A jak to jest z tym wkraczaniem w świat dorosłych? Myślicie, że dzieci powinny od początku mieć dużo, dużo miejsca w tym świecie dla siebie?
Nie.
No to jak to jest? 5 minut to mało, 10 minut na rozmowę z dzieckiem, prawda? I na takie zaangażowanie dorosłych w życie dziecka. Ja myślę, że rodzice i dorośli powinni się dużo, dużo bardziej angażować w życie dzieci. Takie jest moje zdanie. Nie wiem, czy wy macie takie samo. A jak jest z zasadami dobrego wychowania w waszym życiu? Kto najbardziej zwraca uwagę na te wszystkie zasady w waszych domach? Są takie osoby?
Tak.
No to troszkę zdradźcie.
Tak, tak. Mama.
Mama z tatą.
Mama z tatą. Ktoś jeszcze?
Mama z tatą.
Mama z tatą. A u was dziewczyny?
Rodzice.
Rodzice też. A dziadkowie?
Tak. Tak.
Mają też takie swoje zasady, o których przypominają wam?
U mnie Tak.
Słuchajcie, a takie podstawowe zasady, które słyszycie, związane z dobrym wychowaniem od rodziców i od dziadków, to co to są za hasła na przykład? Co wam przychodzi na myśl?
Na przykład, gdybyśmy wyyobrazili sobie sytuację przy stole, to co mówi mama, albo tata, albo dziadek, babcia?
Żeby nie trzymaj.
Wyprostuj się.
Wyprostuj się, nie kręć.
Albo nie trzymaj na stole łokciów.
O, tak jest. Co tam
Połóż
Nie mów z pełnym
jeszcze?
drugą rękę na stole.
jedzeniem.
<laughs> Zgadza się.
Nie.
Nie mów z pełną buzią. Coś jeszcze wam przychodzi na myśl?
Jak się je, to nie można pluć na kogoś, jak się mówi. Z jedzeniem w buzi.
Tak, no znakomicie. Nie pluć, nie siorpać, nie mlaskać, bez wątpienia. Mhm. A jeżeli chodzi o zachowanie na przykład podczas przyjęcia takiego rodzinnego, kiedy przyjeżdżają goście.
Trzeba być grzecznym.
Właśnie, ale słuchajcie, ale co to znaczy w ogóle być grzecznym? Bo to też ciężko to słowo wytłumaczyć, prawda? Dla każdego może oznaczać coś innego. Taka grzeczność, bo wszyscy nam mówią, że trzeba być grzecznym.
Być uprzejmym.
Mhm.
Żeby na przykład nie podstawiać nogi.
A tak, no to jest ważna sprawa. Mhm.
Żeby kogoś nie zepchnąć ze schodów.
Czyli żeby po prostu nie robić innym krzywdy.
Tak.
Mhm.
Dzielić się.
Dzielić się z innymi. Coś jeszcze przychodzi wam na myśl?
Nie.
Jakieś zasady?
Nie.
A w ogóle warto rozmawiać o takich zasadach, czy lepiej ten temat schować?
Warto rozmawiać.
Warto.
Warto rozmawiać.
Warto.
No to teraz natchnęliście mnie taką wiarą <laughs> w ten temat również, bo to taki dość kontrowersyjny dziś nam się pojawił wątek. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Cieszę się, że dzisiaj dotarliście do Radia Bajka. Pogoda piękna, więc życzę wam, żeby ten dzień dalej trwał i był taki słoneczny. A teraz pora na pozdrawianie, więc może zaczniemy od mojej lewej strony. Malwina.
Ja pozdrawiam mamę, tatę, moją siostrę i wszystkich słuchaczy, którzy słuchają teraz Radio Bajka.
Pawle, a ty chciałbyś pozdrowić?
Ja pozdrawiam mojego tatę, mamę, moich braci i wszystkich słuchaczy z Radia Bajki.
Dziękujemy ślicznie. Maju?
Ja pozdrawiam mojego tatę, mamę i całą moją rodzinę. I słuchaczy, którzy słuchają Radia Bajka.
Aniu, pora na ciebie. Kogo chcesz pozdrowić?
Pozdrawiam babcię, mamę, tatę, dziadka, babcię.
Jeszcze o kimś sobie myślisz ciepło? Już wszystkich wymieniłaś, Wiktorio?
Ja bym chciała pozdrowić moich rodziców, moje siostry i wszystkich, którzy słuchają Radia Bajka.
I proszę, Mateuszu.
Ja bym chciał pozdrowić moich rodziców, moje siostry i wszystkich, którzy słuchają teraz Radio Bajka.
Zuziu?
Ja bym chciała pozdrowić mamę, tatę, siostrę, brata i wszystkich słuchaczy Radio Bajka. Ona ma siostrę.
Natasza, bardzo proszę.
Ja bym chciała pozdrowić mamę, tatę, siostrę, babcię, dziadka, koleżanki
I wszystkich słuchaczy.
I Saro, bardzo proszę.
Ja bym chciała pozdrowić mamę, tatę, brata, siostrę, dziadków i naszą panią, nauczycielkę i wszystkich słuchaczy, co teraz słuchają Radia Bajka.
A ja pozdrawiam wszystkich, których wymieniliście. Raz jeszcze dziękuję Wam za to przemiłe spotkanie i życzę Wam pięknego dnia. A panom, których dziś gościmy w studiu Radia Bajka z okazji Dnia Mężczyzny, również wszystkiego, wszystkiego dobrego. <laughs> Dziękuję.